Cześć, witam na kanale Hard Reset. W tym odcinku pokażę Ci, jak zeskanować kod Q R w telefonie Xiaomi piętnaście Ultra. Na początku otwieramy sobie centrum sterowania i w tym miejscu szukamy sobie skanera kodów Q R. Jest to właśnie taka ikonka i naciskamy ją. Następnie zgadzamy się i tutaj pozwalamy na korzystanie z, y, aplikacji, przepraszam, z aparatu. Następnie umieszczamy kod Q R w tym miejscu, celując aparatem właśnie w kod Q R. W lewym górnym rogu możemy sobie włączyć latarkę, jeżeli jest ciemno. Możemy też włączyć automatycznie, tu wyświetli się ikonka latarki, jeżeli będzie, e, za ciemno. Właśnie w taki sposób. I po naciśnięciu uruchomi się latarka i po jeszcze jednym naciśnięciu wyłączy się. Możemy też nacisnąć sobie tutaj ikonkę właśnie takiego obrazka i dzięki temu możemy wybrać zdjęcie, na którym znajduje się kod Q R. Możemy sobie właśnie tutaj przyciąć na ten kod Q R. Ja nie mam kodu Q R na tym zdjęciu, więc nic się nie zeskanuje. Ale dajemy sobie wtedy OK. I jeżeli właśnie nasz kod jest nieczytelny lub go nie mamy, będziemy mieli opcję nie udało się zeskanować kodu Q R. Natomiast jeżeli ten kod będzie czytelny i telefonowi uda się go zeskanować, wtedy przeniesie nas do strony, którą kryje ten kod Q R. Jeżeli wideo było dla Ciebie pomocne, zostaw łapkę w górę oraz subskrypcję. Z mojej strony to tyle. Ja się żegnam. Cześć!